Witam. Dzisiaj porozmawiamy sobie o królowej mistycyzmu, stylu goth i jednej z najbardziej ikonicznych postaci w świecie dark fashion, czyli Michele Lamy. Ale jak to wszystko się zaczęło? Co skłoniło Michele do porzucenia swojej pierwszej ścieżki kariery i poświęcenia się szeroko pojętej modzie? Urodzona we Francji tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, we wczesnych latach siedemdziesiątych studiowała filozofię i prawo, które po studiach dało jej zatrudnienie w zawodzie. Jednak Michele czuła, jak i utwierdzała się na bieżąco, że bycie prawnikiem nie jest jej szczytem możliwości. Na początku głównie na studiach filozoficznych, gdzie zetknęła się z głębszymi pytaniami o sens życia, wolność i ekspresję, uświadamiając sobie, że ścieżka zawodowa prawnika nie daje jej tyle możliwości na ekspresję i swobodę. To zupełnie dziwne, a zarazem tak oczywiste, że osoba tak silnie kojarzona z negowaniem wszelkich zasad jak Lamy wcześniej trudniła się zawodem prawnika, który musiał ją na tyle zawieść, że wręcz obróciła się przeciw tej idei, jeszcze bardziej łamiąc zasady. Oczywiście wielką rolę w zarażeniu Lamy alternatywną wizją na swoje życie miała sama kultura w latach siedemdziesiątych we Francji, która w tamtych czasach była epicentrum awangardowych ruchów w sztuce, filozofii, modzie i muzyce. Jeśli chcesz odkryć coś wyjątkowego, a zarazem zobaczyć, jak to wszystko się zaczynało w muzyce elektronicznej, koniecznie musisz sprawdzić twórczość.
François Kevorkian.
To właśnie w latach osiemdziesiątych stawiał pierwsze kroki w karierze, która rozwija się do dziś mimo siedemdziesięciu jeden wiosen na jego karku. Wracając do tematu, bo to właśnie wraz z wyjazdem naszej Michele do U S A, a dokładnie L A, gdzie pod koniec wieku otworzyła niczym z mokrego warszawskiego snu klubokawiarnię pod nazwą Le Du Café, w której zbierała się cała artystyczna bohema Miasta Aniołów, a co za tym idzie wiele gwiazd, takich jak Tupac, Madonna czy nawet Mike Tyson. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym Michele, zakładając swoją markę odzieżową pod nazwą Lamy, szukając patternmakera, zatrudniła nikogo innego, ale tego, na którego każdy czekał w tym filmie, czyli króla ciemności, tytana ciężkiej pracy, Ricka Owensa. Ale nie myślcie sobie, że Rysiek dostał tą pracę przez jakieś głupie C V czy podanie na pracuj kropka p l, bo Michele i Ryszarda zapoznał sytuaciel samego Ryszarda. Tak naprawdę od samego początku Michele dla Ricka była mentorką i muzą, a jak sama opowiada, że początkiem ich nieprofesjonalnej relacji był wieczór, kiedy Rysiek dał kapkę w palnik i pukając do jej drzwi powiedział skromne: Nie jestem pewien, czy to odpowiedni moment, ale myślę, że cię kocham. Romantyk. Romantyk. Oczywiście Michele nie jest byle kim w marce Rick Owens. Jest kofunderką, jak również pełni funkcję dyrektorki wykonawczej w sprawie sztuki i projektowania mebli. Projektując meble, kieruje się ideą wykorzystywania materiałów pozostawionych przez naturę lub odrzuconych przez ludzi, nadając im nowe życie. Ponadto wykorzystuje kości zwierzęce, na przykład wołowe, które są przetwarzane w minimalistyczne i geometryczne formy.
W procesie tworzenia mebli Lamy nie dąży do przewidywalności ani piękności, lecz preferuje organiczne i bardziej namacalne podejście do piękna i funkcji. Jej meble często mają surowy i niespokojny charakter. Przykładem tego może być na przykład krzesło Half Box Chair, które nie jest zaprojektowane z myślą o komforcie siedzenia. Przy otwarciu jednej z lokacji sklepu Rick Owens w bardzo ważnym miejscu dla Michelle i Ricka, czyli Los Angeles, mogliście na przykład klapnąć sobie na samym Władcu Ciemności albo odstawić swój kubeczek z gorącą kawką na jego plerach. Lamy traktuje projektowanie mebli jako pewną zabawę z Rickiem Owensem, a ewentualnie zainteresowanie publiczności jest tylko wisienką na torcie. Wspólnie z Owensem tworzą meble na własny użytek, bez intencji komercyjnych. Lamy w dzisiejszej modzie jest zdecydowanie najbardziej znana za sprawą swoich wytatuowanych palców. Co śmieszne, te palce nie są nawet wytatuowane, tylko są bardziej zabarwione w farbie. A co jeszcze śmieszniejsze, to w tej samej farbie, którą Rysiek używa do farbowania swojej czupryny na czarno. Trzeba to przyznać, nadaje to badassowski wygląd. Ale niesie za sobą historię, na której temat Michelle wylała herbatkę w wywiadzie dla Polimody, negując powiązania tego symbolu z witchcraftem, które ciekawie opisał jeden Redditowicz, jako iż czarne palce oznaczają połączenie ze światem podziemnym i przekroczenie progu między dobrem a złem. Michelle sama oznajmiła, że dla niej czarne palce nie są w żaden sposób symbolem witchcraftu ani czarnej magii, lecz jest to nawiązanie do kultury berberyjskich kobiet, czyli białej rasy rdzennej ludności Afryki Północnej, charakteryzujące się plemiennymi tatuażami na palcach. Michele Lamy bez dwóch zdań jest postacią pełną niespodzianek, która przez wiele lat swojego życia poznała wiele ciekawych ludzi i zrobiła wiele niesamowitych rzeczy. Niestety obecnie spłyca się tylko do partnerki Ricka Owensa, zapominając o jej wpływie na zaistnienie projektanta na światowej scenie. Dajcie znać w komentarzach, jakie inne pary popkultury mogą równać się z tą dwójką słodziaków. The Third Place się żegna i życzy miłego poranku, popołudnia czy wieczoru.